Cześć, mam na imię Jarek i witam w tym odcinku stałych bywalców, jak i osoby, które są tutaj pierwszy raz. Dzisiejszy odcinek będzie mówił o kolejnym atramencie z rodziny Blue-Black, tym razem będzie to Parker Quink. Zapraszam do oglądania. Na samym początku powiem coś o opakowaniu. Kartonik jak kartonik, za chwilkę do niego wrócę. Kałamarz to taka buteleczka, standardowy kształt buteleczki Parkera. U góry mamy logo Parkera, tutaj mamy Parker Quink. Co mnie zaskoczyło w atramentach Parkera, to to, że nie mamy tutaj żadnego opisu koloru, jest tylko etykieta. Dodatkowo zaskoczył mnie kapselek, który jest z plastiku, tak jak większość atramentów, ale jest on z takiego jakby twardszego plastiku. Sprawia zupełnie inne wrażenie. Buteleczka jest przezroczysta. W środku mamy oczywiście uszczelkę zapewniającą to, że się atrament nie wyleje. W środku jest ciemno, nie bardzo można poznać kolor po tym, co tutaj widać. Wracając do tego, co mnie zaskoczyło, czyli nazwa. Długo zastanawiałem się, jak mam wpisać na kartoniku, o którym za chwilę będę mówił. Mam na myśli to miejsce, jak nazwać ten kolor. Ostatecznie zobaczyłem, że tutaj na boku kartoniku są nazwy kolorów w różnych językach. Mamy atrament granatowy, zastanawiałem się, czy mam to wpisać, przepraszam za ostrość, ale ostatecznie wybrałem to, co jest napisane w języku angielskim, czyli Blue Black. Tradycyjnie już przygotowałem kartonik z atramentem. Tak jak tutaj widzicie, jest to niebieski kolor, ale jeżeli jest go więcej, to wpada w taki zielonkawy. Tutaj, gdzie plamkę zrobiłem, nie wiem, czy to będzie tu dobrze widać, jest taki fajny niebieski kolor, jest taki bardzo głęboki, jest ciekawy. Krawędzie błyszczące, jak przy większości atramentów, nie wszystkich, ale większości. Tego bardzo nie widać, bo tu naprawdę trzeba dużo atramentu wylać, żeby taki efekt osiągnąć. Ale tutaj to, co najważniejsze, to jest niebieski przechodzący przy większej ilości w zielony. Jeżeli chodzi o kolor tutaj, to no widać troszeczkę ten zielony odcień, ale jednak trzeba się przyjrzeć. Na początku widać przede wszystkim niebieski, szczególnie tam, gdzie atramentu jest troszeczkę mniej. Tutaj przycisnąłem troszeczkę bardziej pióro, tutaj przycisnąłem troszeczkę mniej. Co mnie zaskoczyło, czyli pierwsze wrażenie było takie, że skądś znam ten atrament. Ten atrament jest identyczny jak atrament Watermana.
I w pierwszej chwili faktycznie tak myślałem. Jeżeli spojrzeć tak z grubsza, kolor tu jest podobny, jak jest więcej atramentu podobnie, tutaj się zachowuje podobnie. Różnice, jakie widzę, są dosyć subtelne. To cieniowanie. Ten atrament cieniuje się dosyć mniej, jest taki bardziej, jak to wcześniej mówiłem, spójny ze sobą. Tutaj jednak są różnice troszeczkę większe. Ale czy bym rozróżnił na papierze, którym atramentem pisałem, nie jestem pewien. Pierwsze wrażenie też miałem takie, że atrament Parkera troszeczkę mniej smaruje pióro niż atrament Watermana, ale nie jestem pewien, czy to nie wrażenie. To było tak subtelne i tak te atramenty są dla mnie do siebie podobne, że trudno mi to dokładnie powiedzieć. Nadal najbardziej z atramentów typu Blue Black lubię Watermana, ale jeżeli by go nie było w sklepie, bez zastanowienia się wybrałbym Parker Quink. Są tak do siebie podobne, że trudno je rozróżnić na pierwszy rzut oka. Skoro już jesteśmy przy porównaniu do innych atramentów, to tak jak mówiłem, te dwa są bardzo podobne, tak samo jak te dwa są do siebie podobne, ale widać tutaj jakby dwie grupy. Atrament Watermana i Parkera zaliczyłbym do jednej grupy atramentów, które są do siebie podobne, i atrament Pelikana i Hero, które są zupełnie inne. Tutaj jest taki niebieski wpadający bardziej w zielony, tutaj jest taki kolor bardziej niebieski, brudny niebieski, taki wpadający w czarny. Ten jest bardziej wpadający w granat, jeżeli jest go mniej, ale ten jest taki przyjemniejszy dla mnie subiektywnie dla oka. Dajcie znać, co wy myślicie o tych atramentach, który wam się podoba, czy zmieniliście zdanie odnośnie swojego ulubionego atramentu typu Blue Black. Tak czy tak, poproszę o subskrypcję, o lajkowanie. Jeżeli macie już subskrypcję, a nie dostajecie powiadomień, nie zapomnijcie zaznaczyć dzwoneczka, bo to jest bardzo ważne. Trochę się rozpędziłem i zapomniałbym pokazać, jak wygląda na papierze ten kolor. Jeżeli chodzi o to, jak się zachowuje, to tutaj w samym kolorze, tak jak przy ostatnim atramencie, który testowałem, nie widać tej różnicy, żeby sam kolor atramentu zmieniał się na innym papierze. Pisze się podobnie, może akurat na tym papierze marki Oxford sprawia wrażenie, jakby było go troszeczkę mniej. Na zwykłym zeszytowym papierze jest go troszeczkę więcej. To jest pisane tym samym piórem, a sprawia wrażenie, jakby było pisane inną stalówką. Także dużo zależy od papieru. Ja osobiście wolę pisać na tradycyjnym papierze. Na tym się fajnie pisze, bo jest gruby, ale na co dzień używam standardowego papieru i mnie interesuje najbardziej ten efekt. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka. Do zobaczenia.